Cześć kochani, witam Was w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj przychodzę z filmikiem z serii Back to School. W dzisiejszym filmie pokażę Wam haul zakupowy z Empika, właśnie z przyborami do szkoły. Zobaczcie, jaka ta torba jest wielka.
I przed rozpoczęciem filmu chciałam Was zaprosić na moje media społecznościowe, które tutaj się pojawią. No i myślę, że możemy już zaczynać. Więc będę wyjmowała po prostu rzeczy po kolei, bo tutaj jest tego naprawdę bardzo dużo. Tutaj mam kilka zeszytów właśnie Oxforda, różne kolory. Dalej wybieram zeszyty już inne trochę. Zobaczcie, takie fajne wzory. Tutaj też mamy Oxforda, ale mamy w takie kwiatki. Ten właśnie wzór mi się bardzo spodobał. W kratkę jeszcze nie przeznaczyłam sobie, do jakich to będzie przedmiotów, ale teraz Wam po prostu pokazuję. Tutaj mamy też w kratkę taki ładny motyw z motylkami i kwiatkami. Zobaczcie, tutaj mam taki sam jak tamten poprzedni, tylko że biały. Ten Pukapad, właśnie ja słyszałam, że on jest bardzo fajny, więc wzięłam na wypróbowanie, może wezmę sobie do matmy. Tutaj, jak widzicie, ma na 3 przedmioty chyba. Ja bardziej pastelowe kolory Oxforda. I tutaj fioletowy i różowy. Tych zeszytów trochę jest. Tutaj znowu są te kwiatuszki, tylko że niebieskie. Tutaj znowu jest taki mały Oxforda w te kwiatki ładne. I tutaj wzięłam zeszycik taki z kolekcji Space Cat i właśnie pomyślałam, że wezmę kilka rzeczy na rozdanie, więc ta rzecz będzie na rozdanie, ponieważ jest właśnie z tej kolekcji Empika. Więc słuchajcie, tutaj będę odkładała rzeczy na rozdanie i na końcu dam zasady właśnie tego rozdania, więc oglądajcie do końca. Piórniki. I myślę, że jeden z tych dwóch piórników pójdzie na rozdanie. Tutaj mamy jeszcze jeden właśnie z serii Szkoła z klasą. O, tak. Ten piórnik też mi się spodobał. Zobaczcie, ma bardzo fajny motyw i jest taki malutki na kilka przyborów. I słuchajcie, myślę, że skoro tamta rzecz była z serii Space Cat, to teraz damy dla Was rzecz z serii tej syrenkowej, więc to też idzie na rozdanie. Ale tutaj wyjmuję po kolei, bo ja nie wiem, co tutaj jest. Słuchajcie. O, tutaj wzięłam sobie 4 zwykłe czarne cienkopisy, przydadzą mi się na pewno. Dalej wzięłam tutaj jakiś notatnik właśnie z tego Mermaid, on też jest bardzo ładny, właśnie z tej kolekcji. I tutaj takie słodziutkie, malutkie cienkopisy, to mi się na pewno przyda do podkreślania. Teraz inna rzecz, tutaj mamy case'a na laptopa. Tutaj mam jeszcze jeden zeszyt taki i taki. Teraz mamy śniadaniówkę, lunchbox z takim leniwcem. Ja teraz nie będę otwierała, ale tutaj są chyba 3 sztuki. Czyli chodzi o to, że chyba w środku są 3 pudełeczka, tak mi się wydaje, więc to jest też bardzo fajne. Mamy tutaj zeszycik i on jest z serii chyba też Mermaid i postanowiłam, że go dam na rozdanie, czyli dam go Wam, więc to też idzie tutaj na rozdanie. Tutaj też jest właśnie jedna rzecz z serii Mermaid i ona też pójdzie na rozdanie. I podobny do tego Pukapad z czterema przegródkami. Też jest bardzo ładny, więc też pójdzie do Was. Słuchajcie, tutaj został nam długopis syrenkowy. Chyba dam Wam na rozdanie. Myślę, że komuś się taki fajny długopisik przyda. Z serii Mermaid. Mi się najbardziej chyba ta seria Mermaid podobała, dlatego mam najwięcej rzeczy z niej. I to są właśnie takie naklejki na zeszyt, więc to też może pójść na rozdanie. Dalej mamy tasiemki, też z tej serii Mermaid. Naprawdę mi się ta seria najbardziej podobała, dlatego najwięcej rzeczy jest. I tutaj ostatnie chyba dwie rzeczy. Ja miałam je w tamtym roku, one są naprawdę bardzo fajne, one są ścieralne, chociaż ja zazwyczaj używam nieścieralnych. Te mogą się czasami przydać do jakiejś pracy, nie wiem. Więc tutaj mamy świnkę i pandę, one są naprawdę bardzo fajne. I słuchajcie, to tyle z haula zakupowego. Wszystkie rzeczy, które idą do Was na rozdanie i teraz powiem Wam zasady tego rozdania. Zasady będą bardzo, bardzo proste. Należy polajkować ten filmik, napisać w komentarzu, która seria z Empika podoba Wam się najbardziej, z tych serii Mermaid, Neon i tak dalej, i tak dalej. Możecie napisać, która podoba Wam się najbardziej i dlaczego. Subskrybować mój kanał oraz obserwować mnie na mediach społecznościowych, czyli na Instagramie i na TikToku. Myślę, że wyniki będą jakoś przed wrześniem, jeszcze będę Wam dawała znać. No i do wygranych osób odezwę się gdzieś na prywatnym, albo możecie napisać swojego maila też w komentarzu, żeby było mi łatwiej się z wami skontaktować. Albo możecie pisać swoje Instagramy albo e-maila, bo wtedy będę mogła z wami się skontaktować, bo wiecie, na YouTube nie mam jak do was napisać, więc piszcie to w komentarzu, jeśli chcecie wygrać któreś z tych ślicznych rzeczy do szkoły. 7 osób może wygrać właśnie po jednej rzeczy. Więc kochani, ja Wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego filmu. Zostawcie oczywiście łapeczkę w górę. No i zapraszam Was do wzięcia udziału w konkursie, ponieważ zasady są bardzo proste. No i do kolejnego filmu. Pa, pa!